Siema, ja z kolegą dzisiaj będę przechodził parkura.
No elo, czekaj, bo mi przed ekranem piernął.
<laughs> Milo wejść. Dobra.
Dobra, już.
Ten odcinek teraz z głosem kolegi.
O, nalewali teraz. U.
O, checkpointy.
Ale śmierdzi tutaj.
Kurde!
Chła, chła.
Włącz checkpointa już.
Nie.
Tak.
Tepaj się.
Nie, nie będę taki ham.
No dobra, niech ci będzie.
No se sam przejdę. I...
Jak chcesz.
Chła, chła.
Checkpoint jest tylko dla tych, co przejdą. No znowu mamo!
<laughs>
On mi pierdzi.
Ej, on mi pierdzi.
Co powiedział?
<laughs> He no.
Co? To mój brat mi włączył game moda.
Ta. Patryk.
Ryjek nie wypał.
<laughs>
Spell. Ej, dzisiaj ja wygram.
Hej.
Jestem Matiko. Jestem dzisiaj Mati koło ciebie?
Aha.
Mati, proszę państwa, pan Kamil oszukiwał.
Dupa Jasiu karuzela.
Ja nie oszukuję. Ja tylko latam tam, gdzie byłam.
<laughs>
Czekajcie.
O, zaraz włączę checkpointa, ale to nie tobie, tylko ci dla mnie.
<laughs> Co on gada?
Yeah.
No tylko spróbuj po nim wejść.
Ja chcę parkura.
Te złote jabłka ma, nie no. Co ty zrobiłeś?
O, o.
<laughs> Zabił się.
Zginąłem.
Wziął.
Napisałem ukośnik kill assassin, a ja zginąłem.
Jak się zabił?
<laughs> Chciał mnie zabić.
<laughs> Ale jak?
No bo ty korzystałeś z mojego checkpointa.
A ja checkpointa wyłączyłem, to lepiej go włącz.
Ale no ja... Taki szlak, że nie mogę przejść.
Włącz go! No włącz tego checkpointa!
Nic się nie... Nic tam nie ma.
<laughs> Jesteś. Włącz checkpointa, no! Pięknie, no spadłem przez ciebie.
<laughs> Przez niego.
<laughs> Jaki nob.
On nic nie zrobił.
Pieniądz.
Czekaj, bo lagi są.
Ty masz zawsze lagi.
Ewa.
F-cia.
Ewa kupi.
Ogarnij się.
To Mati.
Ej, jestem młot!
Ale spadłeś. Ognisty Shadow et Brebu.
Oglądałeś?
Dubga biezga.
No?
Jezu, iść na dwór.
Dubga biezga.
Widzisz to jak oni tutaj takiej... Ja tak nie mówię.
No pięknie no.
Kurwa.
Ale nudziarz. Nudziarz, nudziarz.
To powinien być escape.
Nie, ja nie mogę game moda włączyć.
Mały?
O, jestem game modzie. Ej, gdzie jest ta skrzynka?
Nie, nie bierz tam nic z niej. Masz ją wygrać, a nie.
Przysięgam.
Ale nie masz tu skrzynki.
Żygasz jabłkiem.
Wiem.
No bo jesteś zbugowany jak zwykle. No nie.
Wiem. Gabu, gabu, gabu. Weź nie cheatuj.
No, kto to mówi? No pięknie! Wal się na dekiel, ty.
O lol.
O lol.
No to jest utrudnienie, że w ciebie strzelam.
Pff. Skończyłeś w ogóle? No nie.
Teraz w ciebie nie trafiłem.
No bo przez ciebie spadłem, ty de. No, nie spadnę. No jaki no.
Utrudnienie.
Zabij go, zabij go.
Masz gimy.
No ta, no ja najlepiej zginąć.
Ja mam włączonego gimy.
No ja zgiłem.
Zginąłeś, Baćku?
Zgiłem.
Seks.
No panu, gdzie ja?
Jak ci wyłączało OP operatora?
O.
Kapek.
Bardziej dziewczynki. Obejrzysz sobie, Krystiak, później filmik na YouTube. I dasz sobie na fajną część programu. Patrz, co ja mam.
Tam ci łapę w dół, tak?
Tepnij się do mnie.
Ukośnik, T, P, S, S, I, N.
Tylko odsłoń. No o, ty no nie zabij.
Zamknij pysk. Ej, ja się rozłączam na Skype, dobra?
Czemu, czemu?
Bo masz być cicho. Dobrze, leci, dobra?
Ej! Ja będę cicho. Będę płakać.
Ja naprawiam iStar, czy jak to tam.
Co ty zrobiłeś?
Naprawiam.
A co ty zrobiłeś? A co ty zepsułeś?
Nic. Ja tylko naprawiam po Dominiku. Dirt to jest? Wiesz, co to jest dirt w ogóle?
To jest moc? To.
Dirt?
No to jest ziemia, nie? Patrz, przeszłem parkour. I am Hitman.
Jakie masz mody?
Nie wiem, ale ja kręcę.
Teraz?
No kręcę, no!
To ja idę do świnki. Wiesz, czemu nie można ustawiać ukośnik bar? Świnka, ja tam wleję lawę u śwince.
Nie, ona jest z wełny!
No i co?
Nie, Krystiak, nie!
Ej, przyleć tu, ja ci coś pokażę. Dziewczynko!
A wiecie, kto to jest? Najlepszy youtuber na świecie. Patrz, jaki knopik. Pig. <coughs>
Nie mów.
Knopik. Posąg Knopiga. Knopik. Patrz, tu są jej siostry.
<laughs> Ja.
Patrz, spamujemy.
Nie spamuj.
No huh? No tak.
Czekaj. Ale patrz.
No co chcesz?
Tutaj będzie ten kobl.
Patrz.
Tutaj będzie kobl.
Nie.
Tak, dziewczynko.
Jeżeli jesteście za tym zespołem, piszcie w komentarzach WKS. No i oczywiście Szub, chyba że legioniści.
Legioniści nie mogą tego oglądać. Ja przyślę link Jasiowi do tego filmu. Ile już dzisiaj filmów ogółem dodałeś?
Dzisiaj?
No?
Nie wiem.
5.
A teraz jest dom...
I skąd ty w ogóle wiesz, co to jest YouTube?
No kto by nie wiedział? Pyta się.
Mati ci powiedział, nie?
Ta, Mati. On coś wie?
Mati, powiedz coś.
Matiego nie ma, on może zrać.
No, poszedł?
Co? Do kibla. Patrzcie, to jest dom Wiktora, kolegi. On ma fajne wnętrzności.
Bo ja... Wzięła lawa.
O, ale dom!
Ej, świnka się niechcący jara.
Wiktor, jeżeli to oglądasz, to mi przykro. To nie ja, to Kryściak.
No kurde, świnka się zaczęła jarać.
Ale Wiktor, to jak coś, to jest Kryściak, nie?
No świnka się jara.
No weź! Naprawiaj ją!
<laughs> Nie.
No weź! Ja jej nie naprawiam. Ona jest cała.
No.
Wodę wylej, a nie tam.
Nie. To czekaj, ja zrobię tak, że się nie zjara świnia.
Dom. I to jest najlepsza część.
To ja naprawię tą świnkę.
No nie, no bo ty ją zrobisz krzywo.
Nie, bo zamiast wełny dam dirt w środku, bo w środku i tak nic nie widzi. Oprócz adminów.
Ale co ty robisz?
Jajko. To bardzo. Wiesz, co to jest dirt?
Ziemię. Jara ci się świnka, no jakoś nie widzę.
No bo już naprawiłem świnkę.
Ale boss!
Teraz jak nacisniesz guzik, to masz upieczone mięsko, a ty nie masz upieczone, bo ty jesteś Petera. Ale muzyczka. Panato, ho!
Gdzie?
Tu dziewczynko.
Ty jesteś dziewczyną. Poczekaj, mi laguje.
Wiem, ja też.
O.
What?
Nie ma to jak Steve.
Pa! O, pa, spada, spada.
Steve, Steve. Patrz. Nie ma to jak Steve.
Tak?
Big, big. Co chcesz? Mamo, ja chcę do Tomka.
A nie, jednak nie działa świnka. Popsułeś.
<laughs> Ta! Naciśnij.
O której jutro będziesz?
Nie wiem, rano. Ej, naciśnij jeszcze ten przycisk.
Bo ja już zaraz będę musiał iść. No widzisz, świnki już giną w lawie, a mięsko powinno jeszcze wylatywać. To twoja wina, ja za to rozwalę creepera.
<laughs> Nie.
No to zbudował.
Pa, no, spadły. Patrz, dwie spadły.
Dobra, to ja idę do jutra, cześć.
No, cześć. No to ja też się z wami żegnam. Siema.
Elo się.